Halo, dzień dobry, z tej strony Darek Ziarko z Sandomierszczyzny. Znajdujemy się w gospodarstwie u Mariusza Wójcika, Nikisiałka Mała, Ziemia Opatowska. Wiśnia, Łutówka na podkładce, Antypka, dziesięć lat. Drodzy Państwo, Mariusz już właśnie skończył zbiory wiśni i co on teraz będzie robił? Czy będzie siedział w domu? No nie, bo jednak przed nim kolejne zabiegi, które spowodują, że na przyszły rok ten plon będzie taki zadowalający, jak był w tym roku. Więc co mi, drodzy Państwo, pozostaje? Zaprosić, zachęcić Państwa na ten dzisiejszy materiał. Oczywiście powiem, na jakie zabiegi Mariusz się nastawia i podpowiem Państwu, co możemy w tej fazie jak najbardziej wykonać. Halo, halo, Darek Ziarko z Sandomierszczyzny. Od początku. Na jakie zabiegi Mariusz dokarmiające się nastawia, już Państwu tłumaczę. Na pewno będzie to mocznik, na pewno to będzie bor, czyli borogreen, aby zwiększyć koncentrację boru w tych pędach. Na pewno będzie to cynk, czyli karier cynk, aby zwiększyć odporność tych drzew, drzew na mrozoodporność i tak jakby zimotrwałość. Te zabiegi spowodują nam to, że już w tym momencie, drodzy Państwo, budujemy potencjał plonu na przyszły rok. Tym bardziej, że bardzo ładnie sobie to roślina przyswoi, bo mamy zielono, więc bez problemu to wszystko ze sobą będzie zespolone. Mariusz wykonywał tutaj u siebie kombajnem. Jest to otwarta droga do patogenów, bakterii. Co w tym momencie możemy wykonać? Oczywiście zabieg miedziowy. Ze środków ochrony roślin jest to oczywiście miedzian, ale Mariusz i nie tylko Mariusz, bo wielu sadowników nastawia się na nawozy miedziowe, które mają działanie bakteriostatyczne i fungistatyczne. Jakie to nawozy miedziowe? Już Państwu tłumaczę. Jest to nawóz miedź trzysta osiemdziesiąt S C z firmy Manika. Dlaczego ten nawóz? Czytajmy etykiety, sprawdzajmy, ile dany nawóz miedziowy ma zawartość miedzi całkowitej. Bo w momencie, gdy wiemy, że jest to miedź z Maniki trzysta osiemdziesiąt, ja wiem i myślę, że Państwo również o tym powinniście wiedzieć, ta miedź ma trzysta osiemdziesiąt gram w litrze miedzi całkowitej. Jest to bardzo ciężka miedź, więc jeżeli damy dwa litry, do tej rośliny wpompujemy siedemset sześćdziesiąt gram czystej miedzi. Więc, drodzy Państwo, taka informacja ode mnie dla Państwa, abyśmy czytali etykiety i zwracali, ile miedzi mamy oczywiście w tej miedzi, bo ten zabieg musi być efektywny, żebyśmy nie pryskali czystą wodą. Co do zaleceń po cięciu, rozmawiałem z Mariuszem, wiem, że takie zabiegi listwą będzie wykonywał w przyszłym tygodniu. Więc, drodzy Państwo, na pewno się pojawimy i powiem, podpowiem, co oczywiście możemy wykonać w takim, na takim etapie. Co mi, drodzy Państwo, pozostaje? Zaprosić, zachęcić Państwa do tego oglądania. Mam nadzieję, że nie było nudno. Trzymajcie się cieplutko. Cześć, cześć, hej, hej.